Ale tu rozdają gemy, masakra. O, jeszcze sto gemów. Tylko że te gemy nic nie dają. Znaczy, dają, ale nie to, co myślałem, że będą dawały. Dobra, zagrajmy trochę. Smash Pass, jeszcze mam coś. Aha, Win, Alice. Okej. Okay. Czemu mam file to join? A, jest in-game. Sorry, nie zauważyłem, jeszcze się nie ogarniam, jeżeli chodzi o party. Z chęcią zagram, ale... Ale ten... No, ale nie zauważyłem. Dobra, to nie będę czekał, tylko pyknę sobie jeden raz Battle Royale.
Experiments are so much fun!
No i dobra, lecimy. Co prawda tą postacią to ja tak średnio, ale ja chyba na razie wszystkimi postaciami średnio, także to żadna różnica wychodzi na to. Słaba jest. Jeszcze jeden mi się uda zebrać. A, nie zebrałem go. Dobra, mam sześć. Niezły start.
Nie ma już? Tu jest jeszcze jeden.
How was that? How was that? How was that?
Dobra.
Twinkle, twinkle. How dare you?
Jest ponczuś.
Did that hurt? Are you seeing stars yet? How was that? Boom, boom, boom! Did that hurt?
O tak, jak mi przykro.
Did that hurt? What do you see?
Ha, ha, ha. Dobra, win na start. To jest najlepszy sposób, tak najpierw sobie trochę pozbierać, a nie od razu lecieć. Chociaż nie wiem, może macie inną taktykę. Ja gram tak od początku i w sumie nie tracę na tym. I skrzyna do odbioru. Mogłaby jakaś postać wpaść. Ech. Kicha. Peter to chyba moja ulubiona postać. Tak, tak mi się wydaje. Najfajniej mi nią idzie. Dobra. To zagramy Peterem w takim razie. Szampetrem. Nie wiem, jak to powiedzieć. Fajna ta giera. Mi się wydaje, że dużo lepsza niż Brawl Stars. Lepiej jest rozwiązane punktowanie, bo jest trochę mniej strat za słabe, za słabe miejsce. Fajniejsza jest graficznie. Rozwiązanie ze skakaniem jest świetne. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o pay to wina, jak już taki, taki będzie widoczny. No nie wiem, może już jest widoczny, bo ja za mało gram. Ale na tę chwilę to... Fuck you. Dobra.
How do you like that?
Tym razem trochę mniej mam.
How do you like that?
O, dwa mi wpadły, super.
Osiem postaci jeszcze. Ale mi zgarnęła sucz. Mało mam. Wszyscy na razie się szanują strasznie, widzę. <laughs> Ja mam najmniej energii.
How do you like that?
O! Nie ten przycisk. Jeszcze się gubię czasami.
How do you like that?
No trafię czy nie trafię? Trafiłem, ale niestety. No cóż. Udało mi się w każdym razie zabić typa, także jest dobrze. Super, tą postacią mi się fajnie gra. O, i mam skrzyneczkę. Pięknie. Może teraz jakaś postać wpadnie. Że ta wielka. E, dupa. Red osiem. Hook osiem. Dobra, coś jeszcze? Nic. No tu powinienem mieć. To ja nikogo nie ubiłem? Nie ubiłam nikogo? Dziwne. Zostałem zaproszony, by the way, do grupy na Discordzie, gdzie o, Polska Smash Legends. Smash Legends Polska, nie wiem, jak to się dokładnie nazywa. Także może coś się nauczę z tej grupy. Bo na razie to nie wykazywałem jakiegoś tam większego zainteresowania nauką czy czymkolwiek, jeżeli chodzi o tę grę. Mało gram. Wiem, że jest super, podoba mi się, ale z graniem na razie było słabo. Ale mimo, że gram na mobilku w tej chwili, to całkiem fajnie to wygląda, jeżeli chodzi o lagi. Nie mam takowych.
How do you like that? Here we go. Wait a sec. Here we go. Here we go. Let's go. How do you like that?
Ale dałem ciała. Ale udało mi się zabić nareszcie. Nie wiem, czy będę miał jakiekolwiek punkty za to. No niestety. Chyba nie. A nie, jednak trzy. Czy nie tak do końca źle, bo w sumie udało się coś zdobyć. Dobra, najpierw skrzynka. Coinsy niestety. Puzzle do Hook. Puzzle do Alice. To jest fajne, że są dodatkowe te punkciny. Fioletowa skrzynia. Co to jest fioletowa skrzynia? sześćdziesiąt. O, Candy. Hook znowu. Alice. No taka trochę większa skrzynia, ale tak naprawdę niewiele z niej zyskałem. Trzy legendy do, do tego, do upgrade'u. Upgrade'uję sobie. To może im większy upgrade, tym gorzej. <laughs> Tak naprawdę docelowo. Aha, takie budki. Yy, dlaczego gorzej? Ano <laughs> dlatego, że im większy level, tym trudniejsi przeciwnicy się trafiają. A powiedzmy, że tu jeszcze upgrade'uję sobie. A ja jestem za słaby, żeby trafić na większych, <laughs> na lepszych przeciwników. No ale dobra. Najwyżej więcej się nauczę. Być może. <laughs> Dobra, to zagrajmy już cały Battle Royale odcinek.
Coraz gorzej. Pierwsze, potem trzecie, potem czwarte, potem piąte. Żeby to się nie skończyło totalną wtopą. <laughs> Nie pamiętam, jakie odcinki mogę tutaj nagrywać, jeżeli chodzi o długość. Muszę zerknąć przy dwudziestu, ile waży plik. No zbierzesz to? No może jeszcze jeden mi się uda zebrać nawet. Udało się. Mogłem tam iść po żarcie. Buła tam była, czy tam, nie wiem co to jest, pączek chyba. Kurde, udało mi się, ale nie zyskałem na tym nic. A jednak udało mi się zdjąć jedno. Ale są słabi. piętnaście to nie powinni mi nic zrobić. A ten ma trzy, to też może mi skoczyć. Elegancki win. <laughs> Ładnie, ładnie. Nie wiem, ile zaliczyłem deadów, w sensie ile razy zabiłem, ale sporo. Jest tu napisane? Nie ma. Z pięć osób, z cztery. No ale nic z tego nie mam. Dobra, lecimy jeszcze jeden fight w takim razie Peterem.
Mógłbym tam zaglądać coś do zrobienia, ale na razie to się uczę grać, to nie będę tam za bardzo świrował. Fajna, fajna ta gierka jest. Kolejny raz to mówię pewnie w kolejnym odcinku, ale naprawdę polecam szczerze. Super gra. Nie bardzo mi siada ten pierwszy tryb, tam trzy na trzy, ale na początku no to trzeba w niego pograć niestety. No ale może komuś bardziej siądzie, bo to też nie każdy lubi to samo. Battle Royale mi odpowiada na maksa, bo tu mogę najpierw przykampić trochę, pozbierać trochę tych, nie wiem co to nawet, jak to nazwać. siedem maj nie chciał przeatakować? Aj. To trochę paniki. Gdzie oni są? Dobra.
How do you like that? Bet you suck. Move that bird.
<laughs>
Don't make fun of me. You like that? With all my might. You like that?
Kolejny win. No fajnie, fajnie mi się nim gra, naprawdę podoba mi się ta postać. Myślę, że od początku mówiłem, że to jest moja ulubiona postać i tak faktycznie jest. Przecież był delikatny stres. Co tu wpadło? Mamy kogoś, kogo na pewno awansujemy. Mamy Red. A nie. Jak ja to policzyłem? Dobra.
No wypadnij postacio. E, postacio. <laughs> Dobra, jest red. Hook. No ja tak mam, w sumie każdą postacią mam mniej więcej ten sam level. Także tym razem nie będzie inaczej. No co, dwadzieścia minut. Że dzięki za oglądanie. Pewnie do następnego odcinka. Mam nadzieję, że z kimś w party. Miałem zaproszenie, ale nie zauważyłem. I teraz tak jakoś średnio, bo nie ma nikogo online. Zero player online. Jakbyście chcieli mnie zaprosić, to dawajcie. Tu macie kod zero, to jest O. O cztery S dwa siedem A X dziewięć N. O cztery S dwa siedem A X dziewięć N. Trzymajcie się. Nara!